Lenka, czy ty masz jakiś problem do kogoś, wiesz, z nas, czy, czy cokolwiek?
Nie, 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 nie. Ja właśnie wchodzę, jakby odcinam wszystko, co było. Chciałabym zacząć ten sezon od nowa z nową kartą.
Nie zapowiadaj, nie zapowiadaj, bo drugi sezon jest najgorszy.
Z Leną, jak wychodziłyśmy z sezonu, to naprawdę byłyśmy koleżanki, wyszłyśmy jako, wiesz, wszystko fajnie. A ona nagle potem gdzieś się pogubiła i zaczęła każdemu dupę obrabiać. Musimy sobie to wyjaśnić, bo to tak nie może być.
Ja mam niewyparzony ryjok i czasami nie zastanowię się, co powiem i później tego żałuję i... Albo czasami nie pamiętam.
Nie chciałabyś sobie z nikim wyjaśnić y, cokolwiek?
No ludzie ogólnie nie wiedzą, ale Lena poza sezonem mm, robiła jakieś live, na którym opierdalała nam dupy w ogóle, mnie na przykład! W ogóle takie naprawdę żałosne sytuacje, gdzie później łapało się ją za rękę, ona mówiła, że to nie jest jej ręka, kurwa, no... No ale ja też nie nastawiałam się jakoś mega, mega źle.
Nie, z Mileną chciałam sobie wyjaśnić, bo wiem, że były jakieś tam niesnacki po e, sezonie.
Co było?
Jakieś tam nieporozumienia.
Zgrzyty.
No właśnie.
A, okej.
Więc tam e, próbowała się tłumaczyć, że to kiedyś było i tak dalej.
Chciałabym, żebyśmy zaczęli od nowa, przynajmniej y, ja bym chciała zacząć od nowa.
Ale to wiesz, to co ty byś chciała, to co my Nie, żartuję, ja sobie bekę robię, naprawdę.
Nie, ja wiem, ale ja rozumiem, że możecie
Soluwa.
Ja rozumiem, że możecie nie mieć jakby do mnie zaufania i tak dalej, ale będę starała się je odbudować, będę się starała je odbudować, yy, nic na siłę.
No nie mamy, ja nie mam.
Po prostu chciałabym, żebyśmy się dobrze bawili, żeby to był dobry sezon, żeby nie było zgrzytów, spin i tak dalej.
Tak. No to nie będzie, no kurwa, kto co się chce kłócić, ja wyjebana na to.
Okej. Okej.
Jakieś smrody, podśmiechujki, zaczepki. Po co? Soluwa, chuj.
Soluwa, tak, chodź.
Wyje, wy, wyjebcie się nawzajem.
Na, kurwa, rękawica.
Ej, wyjebcie sobie
Ja ci wykurwię, ty mi wykurwisz, że będzie po sprawie.
Moim zdaniem jesteśmy ekipą i powinniśmy sobie wszystko wyjaśnić, żeby było okej.